Może i nie mam teraz idealnego ciała, może i w ostatnim czasie mi się przytyło, ale wiesz co? Przynajmniej nie katuję się teraz dietami i treningami. Nie liczę każdej kalorii jak obsesyjna wersja siebie sprzed lat. I nie zamierzam nienawidzić swojego ciała tylko dlatego, że się zmieniło. Czy chciałabym być szczuplejsza? No jasne, że tak. Ale jestem też realistką. Mam dwójkę dzieci, pracę na etacie, dom i życie, które nie zawsze pozwala mi być tą fit wersją siebie. I nie, to nie są wymówki, to się nazywa życie. Wiem, że mogłabym jeść lepiej. Wiem, że mogłabym nie obżerać się pod wpływem stresu. Wiem, że mogłabym robić więcej, ale wiem też, że mam prawo być zmęczona i mam prawo czasem sięgnąć po ciastko bez poczucia winy. Bo to, że nie jestem teraz najszczuplejszą wersją siebie, wcale nie oznacza, że jestem gorsza. Ciało się zmienia i życie też. Teraz po prostu mam taki rozdział swojego życia, gdzie mniej skupiam się na tym, żeby być najszczuplejsza, a bardziej skupiam się na rozwoju rzeczy, na których mi zależy i na byciu dobrą mamą. A teraz po prostu mam więcej kochanego ciałka, bo jak to mówią, kochanego ciałka nigdy za wiele, <laughs> prawda? Pamiętaj, nie musisz być mniejsza, żeby być wystarczająca. Nie musisz się katować, żeby zasłużyć na jedzenie i odpoczynek. Nie musisz nikomu nic udowadniać, nawet sobie.